Popularny polski youtuber Minecraft automatt.pl wraca po roku przerwy, a widzowie są zaskoczeni sytuacją. W dodatku opisał mi, dlaczego go nie było i co się z nim działo. Sprawdzimy sobie, czy Patecki jest w związku z Kosterą, bo ludzie są naprawdę zdziwieni. Patus udający śmierć dalej się pogrąża i wrzucił zdjęcie z trumny na swojego Instagrama. Roblox będzie dostępny na konsolach od PlayStation. Śmiertelna tragedia przez popularny One Chip Challenge. A na koniec sprawdzimy sobie temat ślubu Sitroxa z jego dziewczyną Natix. Na start sprawdzimy sobie nowe informacje odnośnie Robloxa, który ma być dostępny na konsolach od PlayStation. Bo jedna z najpopularniejszych produkcji na świecie, Roblox, będzie wkrótce jeszcze większa, ponieważ trafi na konsolę PlayStation 4 i PlayStation 5. Podobno ma być to październik, lecz nie znamy dokładnej daty. Gra, a raczej platforma do tworzenia i publikowania własnych gier, debiutowała na komputerach w 2006 roku, a lata później trafiła również na Androida i iOS-a. Konsolowy debiut odbył się w 2015 roku, gdy ukazała się w wersji Xbox One. Na liście platform nie ma jednak sprzętu od Sony czy Nintendo, co wkrótce podobno ma się zmienić. Wieści ogłoszono na Roblox Developer Conference i zacytuję: 150 milionów posiadaczy PlayStation 4 i PlayStation 5 otrzyma dostęp do pełnego katalogu wrażeń Roblox, zapewniono. Jednocześnie ze startem Robloxa na konsolach PS4 i PS5 również na Xboxach ukaże się aktualizacja z nowym wyglądem i częstymi właśnie aktualizacjami. Ale to nie wszystko, bo idąc dalej, do końca roku powinny być gotowe narzędzia do tworzenia światów bazujące na sztucznej inteligencji. Deweloperzy będą mogli generować obiekty i inne elementy, po prostu rozmawiając z botem na tekstowym czacie. I jak widać, wszystko dalej idzie w stronę AI, czyli sztucznej inteligencji i być może, a wręcz nawet na pewno jest to po prostu przyszłość. Teraz porozmawiajmy sobie ponownie o Patusie, który jakiś czas temu zaistniał bardziej w internecie przez film Konopa, właśnie o nim, w którym Konopskyy podsumował i wyjaśnił w naprawdę piękny sposób. Teraz ten gościu postanowił udawać swoją śmierć poprzez wrzucenie zdjęcia, na którym wisi na żyrandolu, zapominając przy tym usunąć stołek, żeby było to bardziej legitne. Natomiast gdy ludzie dowiedzieli się, że jest to fake, postanowił on wrzucić fejkową klepsydrę, gdzie to poinformowane jest, gdzie odbędzie się pogrzeb, rzekomo w kościele pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego w Żorach 7 września. No i wczoraj wrzucił zdjęcie, gdzie leży w trumnie bez butów i w skarpetach i w normalnych ubraniach, co już samo potwierdza, że jest to fake. A nawet jeżeli to by nie potwierdzało, że jest to fake, to samo to, co zrobił, jest po prostu fejkowe. Dodatkowo nagle również ogłasza, że ten pogrzeb ma być prywatny, żeby ludzie myśleli, że faktycznie się odbył. Jednak jak ktoś myśli, że jest to prawdziwe, To jest w błędzie. Powiem tyle i dalej podtrzymam moje zdanie. Ten człowiek powinien iść się leczyć, bo zaraz może być już nawet na to za późno, a już chyba nawet w sumie jest. Za to nie jest za późno na to, żebyś zostawił teraz lajka, więc widzu zostaw teraz łapkę, a wtedy następne newsy pojawią się szybciej. Zostaw też suba z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje w internecie. Tutaj macie losowe komentarze z poprzedniego filmu, a jak też chcesz się tutaj pojawić, to napisz hashtag powrót w komentarzach, no i dostaniesz ode mnie również serduszko. Ostatnio mówiłem wam o potężnym projekcie Oj Wojtka i loterii, w której jest do wygrania luksusowy dom na Mazurach wraz z łodzią i to wszystko za niecałe 30 zł, jeżeli chodzi o e-booka. Ale Oj Wojtek dalej zaskakuje swoimi ruchami, bo postanowił założyć swój nowy kanał, na którym publikuje to treści po angielsku. Jest na nim jak na razie tylko jeden film, który już na ten czas ma ponad 170 tysięcy wyświetleń, czyli bardzo dużo. Jest to film pod tytułem Obejrzyj tylko gdy jesteś Mr. Beastem. I właśnie ten film jest do Jimmy'ego skierowany, aby zobaczył to wszystko. Co ciekawe, to tym filmem również zainteresowało się wiele osób nie z Polski. Jest to na pewno świetny ruch, aby otworzyć się na społeczność również z zagranicy, przez co nic go nie ogranicza. Teraz przegadamy sobie temat ostatnio popularnego One Chip Challenge. Samo to wyzwanie nabrało rozgłosu właśnie na TikToku, a później zaczęli to robić popularni twórcy i streamerzy. Polega to na zjedzeniu jednego z najostrzejszych chipsów na świecie, następnie powstrzymywaniu się od picia tak długo, jak to możliwe.
Sir, I'm gonna stay on the line with you.
What happened to I'm trying to see better my
Niestety chips jest na tyle ostry, że stanowi realne zagrożenie dla zdrowia, a nawet właśnie w tym przypadku życia. Producent na swojej stronie podaje, że jest wykonany z dwóch najostrzejszych papryczek chili na świecie, Carolina Reaper i Scorpion. Firma twierdzi, że chips powinien być trzymany z dala od dzieci, jest przeznaczony wyłącznie dla dorosłych i nie powinien być spożywany przez osoby wrażliwe na pikantne potrawy lub alergeny. Niestety właśnie taka informacja o zagrożeniu została dopiero pokazana na stronie po właśnie tragedii. Matka 14-latka przekazała, że została w piątek wezwana do szkoły przez pielęgniarkę. Jej syn miał cierpieć na silny ból brzucha, po tym jak kolega właśnie dał mu tego chipsa. Wróciła z nim do domu, jednak jeszcze tego samego dnia chłopiec zemdlał. Został zabrany do szpitala, jednak nie udało się niestety uratować jego życia. Jak przekazała rodzina, chłopiec podobno był w 100% zdrowy i są przekonani, że niestety zmarł przez chipsa. Jednak mimo wszystko dalej nie potwierdzono dokładnej przyczyny śmierci. Ostatnio popularnym tematem na TikToku i w ogóle w całym internecie jest to, czy Patecki jest w związku z Julką Kosterą. Wszystko dlatego, że detektywi z TikToka wykryli chyba kolejną tajemnicę ze świata influencerów. Jak wiecie, mają oni do tego nosa, mają nosa do związków, Ciąży popularnych osób i życia osobistego. To już wiemy. Odkryli ciążę Wersow i w sumie też rozstanie ostatnio Murcik z tym Matterem. Tym razem na świecznik wzięli Julkę Kosterę i Jakuba Pateckiego, których podejrzewają właśnie o związek. Według nich para od jakiegoś czasu się ze sobą spotyka. Ludzie twierdzą, że na filmie Pateca pojawiły się te same szczegóły, które znajdowały się w mieszkaniu pokazanym przez Julkę Żugaj na jej Instagramie. I faktycznie, gdy sobie to porównamy, jest to to samo mieszkanie. Jest kilka możliwości. Przede wszystkim to, że po prostu akurat był blisko jej mieszkania, a chciał sobie nagrać film, więc nagrał ten film u niej. Możliwe, że mają też ze sobą dobry kontakt i po prostu do niej przyjechał. Albo po prostu są, no, razem ze sobą w związku. Nie wiem jak wy, ja bym się takiego związku nigdy nie spodziewał i chyba to jest ostatni związek, którego bym się w ogóle spodziewał. Jak na razie z ich strony jest cisza, więc nie wiemy, czy to prawda, no czy nie. Ale coś czuję, że gdyby była to nieprawda, od razu byłoby to powiedziane. Teraz omówmy sobie dość zaskakujący temat, bo Sitrox, czyli popularny youtuber, wziął ślub. O wszystkim zostaliśmy poinformowani na kanale jego żony, Natix, gdzie to mogliśmy zobaczyć trochę rzeczy z takiego jakby backstage'u od strony ślubu. Ja kiedyś Sitroxa oglądałem, szczerze mówiąc, bo jest to też twórca, który na YouTubie działa już od dobrych kilku lat, jak nawet nie kilkunastu, a ludzie w komentarzach byli bardzo zaskoczeni tą sytuacją i można im po prostu jedynie pogratulować, a jak sami powiedzieli na filmie, decyzję o ślubie podjęli w sumie z dnia na dzień i była to też spontaniczna decyzja. Lecz niekoniecznie spontaniczny pomysł miał automatt.pl, czyli popularny polski twórca Minecraft, który dosłownie wczoraj niespodziewanie wrócił na swój kanał po ponad roku przerwy. Swój ostatni film przed przerwą opublikował 10 czerwca 2022 roku. I to właśnie tego dnia też niespodziewanie zniknął z YouTube'a. Ludzie nie wiedzieli, co się z nim stało i jedyne, co mogliśmy od niego zobaczyć w internecie, to live'y na Twitchu, które też nie były jakoś częste. Na swoim kanale działał już od 2012 roku i to wtedy wrzucił swój pierwszy film, który na ten moment ma niecałe 7000 wyświetleń. I od początku były to filmy związane z Minecraftem, a później postanowił analizować speedruny, oczywiście również z Minecrafta, ale mimo wszystko nie był to jego jedyny format filmów z Minecrafta. Na jego kanale powstała z tego taka jakby seria, którą regularnie tworzył, a liczby, które zdobywał, były olbrzymie. Ja sam pamiętam, jak z 2 lata temu go oglądałem, ale faktycznie potem słuch o nim zaginął. A wczoraj wrzucił film, w którym nie zobaczycie w sumie żadnych wyjaśnień, bo jest to normalny film z serii analizowania speedrunów, a zaraz i że tam nie było żadnych wyjaśnień, no to dlatego też postanowiłem do niego napisać właśnie o jakieś krótkie wyjaśnienia. No i dostałem taką odpowiedź. Ogólnie to moje zdrowie psychiczne nigdy nie pozwalało mi prowadzić czegoś systematycznie, przez co cierpiała regularność moich streamów na Twitchu i wypuszczania filmów na YouTube'a. I z tego powodu byłem bardzo niezadowolony tego, jak to prowadzę, w większości planowanego kontentu po prostu nie prowadziłem, więc potrzebowałem przerwy, żeby popracować nad psychą i podejść do wszystkiego na świeżo. I taki jest plan teraz: streamować regularnie i wrzucać filmy regularnie. Niestety w tej branży problemy z psychiką to naprawdę bardzo ciężka sprawa. I naprawdę, co by nie mówiono, głowa na tym cierpi bardzo mocno. A mieliśmy już wiele przypadków, gdzie to przez takie rzeczy youtuberzy przestawali później kompletnie działać w internecie. Ale bądźmy dobrej myśli i miejmy nadzieję, że teraz będzie on faktycznie robić to regularnie, tak aby oczywiście nic na tym nie ucierpiało, bo zdrowie jest najważniejsze.